I jako pierwsza podchodzi do maszyny startowej Tradycja. Jako ostatni wchodzi teraz Agatek. Wszystkie konie biorące udział w tej gonitwie w maszynie startowej i wystartowały. Równy start. Na prowadzeniu Holy Anna oraz Dorodna. Łeb w łeb walczą tam o objęcie prowadzenia. Za nimi Tradycja oraz Diagnoza. Wszystkie konie galopują zgrupowane, blisko siebie. Na prowadzeniu jest teraz Dorodna. Na drugie miejsce przesunęła się Holy Anna. Na trzeciej pozycji jest Tradycja, następnie Agatek, Brego, Nowy Świt i stawkę zamyka Diagnoza. Ale wszystkie konie galopują naprawdę bardzo blisko siebie, zgrupowane i na prowadzeniu jest teraz Agatek. Agatek, a za nim Dorodna. Agatek dyktuje mocne tempo, dwie, trzy długości za nim Dorodna, na trzecie miejsce przesuwa się tam Brego, na czwartą pozycję spada Holy Anna. Tam kilka koni galopuje zgrupowanych na końcu stawki, ale na prowadzeniu galopuje cały czas Agatek. Za nim Dorodna, blisko niej Brego. Wszystkie konie zgrupowane, stawkę zamyka Nowy Świt. Jeszcze około tysiąc czterysta metrów pozostało do celownika. Na prowadzeniu Agatek, dwie długości za nim Dorodna razem z Brego. Na czwartej pozycji galopuje tam blisko jeszcze Holy Anna, ale konie wchodzą w zakręt i na prowadzeniu cały czas Agatek. Za nim Dorodna, na trzecim miejscu galopuje Brego. Troszeczkę goni za stawką Nowy Świt, traci już kilka długości, a konie mają do pokonania jeszcze około sześćset metrów. I Agatek razem z Dorodną, za nimi jest tam Brego. Agatek, Dorodna, po zewnętrznej również Diagnoza. I pięćset metrów pozostało jeszcze do celownika. Agatek, Dorodna, po zewnętrznej dobrze tam galopuje Diagnoza, a przy bandzie próbuje finiszować Brego. Agatek i Dorodna, trzysta pięćdziesiąt metrów do celownika. Dorodna jest już na prowadzeniu. Dorodna i wydaje się, że lekko galopuje i oddala się nieznacznie od stawki. Dorodna, Dorodna, dwieście metrów do celownika. Dorodna, goni ją jeszcze Agatek oraz po zewnętrznej Brego. Dorodna wygra tę gonitwę, a o drugie miejsce walczy Brego z Agatkiem. Dorodna wygrywa, Brego. Udało mu się drugie miejsce na trzeciej pozycji Agatek, następnie tam razem Diagnoza z Tradycją, Holy Anna i stawkę zamyka Nowy Świt.
Dorodna, koń oznaczony numerem siedem i Natalia Hędzel jako pierwsze zameldowały się na celowniku. Poczekamy, aż komisja techniczna zatwierdzi wynik tej gonitwy, gonitwy piątej. I zapraszamy na padok, bo tam już prezentują się konie, które wystartują w szóstej gonitwie dzisiejszego dnia wyścigowego. To zarazem pierwsza dziś gonitwa przeszkodowa. Wezmą w niej udział pięcioletnie i starsze konie. Dystans całkiem długi, trzy tysiące osiemset metrów. W stawce mamy siedem koni. Przypomnę, że z tej gonitwy wycofany został koń numer siedem, Suzy. I dodatkowo w terminie dodatkowym został wycofany koń numer sześć, czyli Deson. Szóstka Deson i siódemka Suzy nie pobiegną w gonitwie szóstej. Na padoku prezentować się więc będą z jedynką Sankyang, dwójka to Bajra Bay, trójka Captain Grant, czwórka Sopran Lesto, piątka Morfina, szóstka Dark Diamond i, przepraszam, ósemka Dark Diamond i koń numer dziewięć Dasko.
In a blue world, and all day and all night, and everything he sees is just blue. Like him, inside and outside. Blue his house with a blue little window and a blue Corvette, and everything is blue for him and himself and everybody around, 'cause he ain't got nobody to listen to. Listen, to listen. I'm blue, da ba dee da ba die, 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 da ba dee da ba die. I'm blue, da ba dee da ba die, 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 da ba dee da ba die.